W siedzibie Muzeum Częstochowskiego odbył się finał Międzypowiatowego Konkursu Historycznego Czy znasz historię Częstochowy i regionu częstochowskiego? W konkursie adresowanym do uczniów szkół podstawowych wzięli udział reprezentanci aż 17 podstawówek z Częstochowy i powiatu. Aby się dostać do finału, należało przejść eliminację.
To już 24. edycja naszego konkursu, także już dobijamy do ćwierć wieku konkursu Czy znasz historię Częstochowy i regionu częstochowskiego? Konkursu, który jak w środowisku historyków taka opinia panuje, że jest to bardzo trudny konkurs, więc konkurs dla pasjonatów. Przez 24 lata udało nam się zaszczepić miłość do historii regionu i Częstochowy przede wszystkim wśród, no już jak tak liczymy, to już na setki młodych ludzi i mam nadzieję, że jeszcze troszkę to potrwa. Nasz konkurs, tak jak wspomniałem, 24. edycja, konkurs, który przebiega już właściwie od września tego roku, ta edycja, kiedy to po raz we wrześniu, w październiku odbywają się eliminacje szkolne do konkursu. W miesiącu grudniu mamy etap międzyszkolny, czyli drugi etap.
Następnie osoby zakwalifikowane do ostatniego etapu spotkały się na specjalnie zorganizowanych warsztatach.
Warsztaty w tym roku przebiegają, oczywiście nie mogło być inaczej, pod kątem rocznicy śmierci marszałka Piłsudskiego. Mamy w tym roku okrągłą rocznicę, więc dlatego w tym roku taki, a nie inny wybór. Oczywiście corocznie dobieramy treść warsztatów, to co chcemy przekazać naszym młodym adeptom historii, to co akurat wiąże się z konkretną rocznicą, z wydarzeniami, które miały miejsce w Częstochowie.
Do finałowego etapu dostało się 21 uczniów. W tej fazie na uczestników czekał test wiedzy oraz część ustna konkursu. Zmagania zostały podzielone na dwie kategorie: dla uczniów klas od czwartej do szóstej oraz dla klas siódmych i ósmych.